Cześć, witajcie. Do wyczyszczenia taka oto welurowa kanapa. Z pozoru wygląda być może na czystą, ale na żywo widoczne są tłuste zabrudzenia po kontakcie ze skórą czy zabrudzenia ogólne. Nie jest bardzo brudna, ale na pewno efekt będzie widoczny. Jako prespray dzisiaj klasyka Prochem Fabric Restorer B108. Środek na bazie detergentów i rozpuszczalników, pH 9. Ładny, nieprzytłaczający, cytrusowy zapach. B108 świetnie radzi sobie z zabrudzeniami właśnie po kontakcie ze skórą, czyli tłuste, oleiste, pot od włosów, kosmetyków i tym podobne. Generalnie Fabric Restorer jest wręcz idealny do czyszczenia takich właśnie materiałów jak plusze, welury, welwety, aksamity. Chroni właściwości fabryczne tkaniny oraz wyraźnie ożywia kolory. Do płukania tym razem Fiber and Fabric Rinse B109 Prochem, czyli klasyczna pomarańcza. Tak samo klasyka, mam do niej sentyment, bo to była bodajże pierwsza kwaśna płukanka, jaką używałem. Oczywiście nie musi być tak konkretna, ja mam kilka kwaśnych płukanek na stanie i używam ich sobie zamiennie według swojego widzimisię. Na koniec wrzucam jeszcze screena wiadomości, którą następnego dnia otrzymałem od klienta. Takie gesty ze strony klientów zawsze cieszą i motywują do dalszej pracy. Na dzisiaj to tyle. Wszelkie informacje jak zawsze w opisie filmu. Pozdrawiam serdecznie, cześć!